Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku, w którym wspólnie zgłębiamy Złotą Księgę autorstwa Saint-Germain i dzisiaj zajmiemy się rozdziałem 29. I myślę, że jest to prawdziwa perełka, bo opowiada o czymś, co ma moc zmieniania całego życia. Koncentracja. Jeśli macie czasem wrażenie, że życie Was rozprasza, to ten odcinek jest dla Was. No to lecimy. Dlaczego koncentracja jest kluczowa? Saint-Germain mówi jasno, nasza koncentracja to jak soczewka, przez którą przepływa energia. Im bardziej jesteśmy skupieni na jednym celu, tym więcej tej energii kierujemy w jego stronę. Ale kiedy pozwalamy sobie na rozproszenie, a tego w dzisiejszym świecie nie brakuje, to energia się rozprasza i nic nie dzieje się w pełni. Kluczowe jest więc nauczenie się, jak świadomie kierować swoją uwagę. Wyobraźcie sobie sportowca, dajmy na to skoczka narciarskiego. Gdyby w momencie odbicia pomyślał o tym, co zje na kolację, to raczej nie zakończyłoby się to dobrze. Podobnie jest w życiu. Jeśli ciągle zmieniamy swoje priorytety i myślimy o wszystkim naraz, zamiast działać, to tracimy rozpęd. Jak rozwijać koncentrację? Autor tutaj podsuwa kilka praktycznych wskazówek. Po pierwsze, ćwicz skupienie na jednej rzeczy naraz. Zamiast robić 1000 rzeczy naraz, to wybierz jedną i daj z siebie wszystko. Oczyść swój umysł. Przed rozpoczęciem pracy czy ważnego zadania znajdź chwilę, aby uspokoić myśli. Może to być medytacja albo po prostu kilka takich głębokich oddechów. Unikaj rozpraszaczy. Wyłącz powiadomienia w telefonie, zamknij niepotrzebne zakładki w przeglądarce, stwórz sobie warunki do pełnej koncentracji. Jeden z moich znajomych, który prowadzi własny biznes, miał problem z organizacją czasu. Czuł, że cały czas pracuje, ale nic nie posuwa się naprzód. Wprowadził zasadę pracy w blokach. Tak sobie to wymyślił. 45 minut skupienia na jednym zadaniu, potem 10 minut przerwy. Efekt? Zamiast chaotycznego działania to zaczął kończyć projekty szybciej i z większą satysfakcją. Koncentracja a wewnętrzna siła. Co ciekawe, Saint-Germain podkreśla, że koncentracja to nie tylko kwestia umysłu, ale i duszy. Kiedy uczymy się kierować naszą energię na to, co naprawdę ważne, to rozwijamy swoją wewnętrzną siłę. Stajemy się bardziej spokojni, pewni siebie i zdeterminowani. Zaczynamy widzieć efekty swoich działań i to daje nam jeszcze większą motywację. Pomyślcie o czymś, co zawsze chcieliście osiągnąć, ale nigdy nie było na to czasu. Nie wiem, nauka języka, zdrowa rutyna. Kiedy naprawdę skoncentrujecie się na tym jednym celu i zaczniecie małymi krokami działać, to nagle okaże się, że wszystko jest możliwe.
Zadanie na dzisiaj jest proste, ale wymaga odrobiny wysiłku. Wybierzcie jedną rzecz, na której chcecie się dziś skupić. Może to być coś w pracy, coś w domu albo coś, co po prostu robicie dla siebie. Wyłączcie wszystkie rozpraszacze i dajcie sobie 30 minut albo 15 pełnej koncentracji. Zobaczcie, co się stanie, gdy skierujecie całą swoją energię na jeden cel. I chciałam jeszcze dodać jedno, bo teraz mi przyszła taka myśl a propos koncentracji i manifestacji. Kiedyś spotkałam się z taką opinią, że należy manifestować jedną rzecz naraz, a nie więcej. Przez 4 dni codziennie wejść tak jakby w proces medytacji. To wystarczy kilka głębokich oddechów, gdzieś w samotności, w ciszy, skupić się i skupcie się na tym swoim jednym celu. Wybierzcie sobie, nie wiem, swój własny biznes. Zamknijcie oczy, pooddychajcie i spróbujcie przez 10-15 minut koncentrować się na tym końcowym efekcie. Jak wygląda wasz biznes, co robicie, jak wygląda wasze biuro, te czynności dokładnie krok po kroku, jakie wykonujecie. Na przykład jak chcecie być, nie wiem, masażystą, jak masujecie pacjenta, jak on wam płaci za tą usługę, jak się wtedy czujecie. No wszystko sobie po prostu każdym zmysłem spróbujcie wyobrazić się, jak to już wygląda, jak macie ten swój biznes marzeń. I róbcie to 4 dni pod rząd, koncentrując się tylko na tym marzeniu, ze wszystkimi emocjami. Po tych 4 dniach puśćcie, zostawcie, nie myślcie już o tym, bo to jest bardzo ważne w manifestacji, żeby zostawić. I kolejną manifestację sobie wybierzcie. I znowu 4 dni to samo i czekajcie na efekty. Nie skupiajcie się na tym, kiedy to przyjdzie, jak to przyjdzie i po co to przyjdzie. To przyjdzie. 4 dni koncentracji na jednym celu. I koniecznie dajcie mi później znać w komentarzach, co się stało i kiedy się stało i jak się stało. Zapraszam do kolejnego odcinka. Pa! Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.